Zachodzi słońce, zapada noc. Ale organizm miasta nie przestaje działać. Przełącza się po prostu na inny tryb. Na ulicach ruch coraz mniejszy, ale jeśli się dobrze przyjrzeć, to można zauważyć, jak działa miasto w nocy. Wtedy w całym mieście wyruszają na ulicę ludzie, którzy m.in. dbają o to, by następnego dnia miasto znów sprawnie funkcjonowało. Na przykład w Warszawie jest ponad 100 tysięcy opraw oświetleniowych. Po stolicy co noc krążą ekipy kontrolujące światło na ulicach. Gdy żarówka się przepali, najłatwiej można to zaobserwować, a i zarazem wymienić właśnie po ciemku. Trzeba wyłączyć prąd, wjechać na górę, wymienić źródło światła i potem sprawdzić, czy działa. Przy tej ilości opraw w mieście jest co robić. Nocą, gdy zmniejsza się ruch autobusów i tramwajów, do dzieła przystępują ekipy myjące wiaty przystankowe. Wykonane są w znacznej mierze ze szkła lub innych elementów przezroczystych i wymagają technologii jak przy myciu okien w domu. A nie są to okna małe. Przy okazji kąpieli poddawane są kosze śmietnikowe, żeby rano było już czysto i schludnie.
To również czas, kiedy szlifujemy torowisko. Zawsze na przełomie listopada i grudnia taka kampania szlifierska w metrze się odbywa.
Specjalna maszyna sterowana komputerowo po zeskanowaniu aktualnego stanu szyny programuje szlifowanie według zadanej krzywej. Szlifowanie rozjazdów zajmuje znacznie więcej czasu. Nie tylko pod ziemią trwa wytężona nocna praca. Takie działania jak instalacja pętli indukcyjnych regulujących sygnalizację świetlną też wykonywane są przy minimalnym natężeniu ruchu, czyli około 1:00 w nocy. Wycięcie w asfalcie szczeliny pod przewodnik, zainstalowanie i ponowne zalanie asfaltem. To praca na całą noc.
Na ulicy Wójcickiego przez weekend wymieniano całą nawierzchnię, budowano azyle, zmieniano organizację ruchu pieszych, powstawała nowa droga dla rowerów. Żeby skończyć w terminie, pracowano przez całą noc. A na Świętokrzyskiej przy Nowym Świecie wykonywano z kolei pierwszą w mieście śluzę rowerową. W tak ruchliwym miejscu było to możliwe tylko po północy. Tu też zmieniano organizację ruchu. Tak jak metro pod ziemią, tak tramwaje nad ziemią stanowią ważny element komunikacji miasta. Ponad 250 km toru pojedynczego, samych zwrotnic jest ponad 750.
Jeżeli chodzi o noc, to jest to bardzo krótki moment w ciągu całego dnia, ponieważ w zasadzie do godziny drugiej jeżdżą tramwaje, na przykład wzdłuż Alei Jerozolimskich, a o trzeciej już wyjeżdżają pierwsze tramwaje na miasto. Noc to dla nas kluczowy moment w życiu zajezdni, ponieważ w nocy tramwaje są sprzątane, tramwaje są sprawdzane pod względem technicznym. Oczywiście w nocy wykonujemy także te prace na mieście, których nie możemy ze względu na utrzymywanie ruchu tramwajów, a więc przede wszystkim napawanie torów, przeglądy sieci trakcyjnej, a także sprawdzanie bieżące zwrotnic.
To nocna wymiana fragmentu toru przy zwrotnicy na Jana Pawła II. Skrzyżowanie ze stawkami to bardzo ruchliwe miejsce za dnia. Bez wstrzymania ruchu na torach i jezdni taka wymiana nie byłaby możliwa. Dlatego trzeba to robić nocą.
Transport tramwajów odbywa się zazwyczaj nocą, ponieważ w tym momencie jest najmniejszy ruch na drogach i w tym momencie rzeczywiście te tramwaje są do nas dostarczane tak, abyśmy mogli je rano odebrać.
Właśnie tak, na Wielkiej Loże przyjeżdżają do miasta tramwaje. To pierwszy ze 186 zamówionych swingów, który przybył z Bydgoszczy. Wtedy przecierano dopiero szlak. Później taką samą drogę przebyło następnych 185 składów.
W nocy transportowane są również ogromne elementy konstrukcyjne. O 3 nad ranem do stolicy w ten sposób przybywały fragmenty kładek dla pieszych przy ulicy Marynarskiej. Wśród nietypowych nocnych przewozów był na pewno transport przez miasto zabytkowego czołgu, mającego zdobić wejście na Mistrzostwa Świata w grze komputerowej. Transport, naprawa, konserwacja, czyszczenie to tylko niektóre z zadań wykonywanych w aglomeracji, gdy większość z nas śpi. Te prace mają trochę inny rytm, ale żeby rano wszystko znów było czyste, naprawione i sprawnie działało, musi również przez całą noc działać nowoczesne miasto.